Wreszcie coś z tym wszystkim zrobi.
Of the directors. The players will say this has nothing to do with us. Who does it have something to do with?
Wypowiadają się wszyscy, ale konkretów nie słychać. Danny obawia się, że kto jak kto, ale stadionowi chuligani z pewnością nie powiedzą mu, o co w tym wszystkim naprawdę chodzi. Wojny na stadionach. Z biegiem okoliczności Danny przybył do Buenos Aires akurat w momencie rozpoczęcia największego kryzysu w dziejach argentyńskiej piłki nożnej. Mecz, który oglądał z trybun, został przerwany z powodu zamieszek. Zawodnikom grożono śmiercią, kibicom zakazywano wstępu na mecze wyjazdowe. Taki rozwój wypadków zmniejszał szanse Deniego na nawiązanie kontaktu z przywódcami futbolowych gangów, jednak udało się ich znaleźć. Tylko co będą chcieli powiedzieć? Na zachodnim krańcu argentyńskiej stolicy, zwanym Liniers, ma swoją siedzibę klub Vélez Sarsfield. Danny nigdy o nim nie słyszał, ale właśnie ta drużyna zdobyła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku klubowy Puchar Świata, pokonując w finale Wielki Milan lat dziewięćdziesiątych. Vélez nie należy do najsławniejszych argentyńskich drużyn, ale ma swój fanatyczny klub kibica nazywany Pandilla. Dla tych chłopaków ich zespół jest wszystkim.
We don't have a chief.
Nie mamy przywódcy, panuje u nas demokracja.
Democratic. We are friends.
Wszyscy jesteśmy przyjaciółmi.
We grow up here in the club.
Dorastaliśmy razem, zaczęliśmy wyjeżdżać na mecze, z czasem zostaliśmy członkami Ultras.
We began to, to travel with the gang, and then we, we form part of them.
Oto zamieszki na meczu z Boca Juniors w kwietniu dwa tysiące szóstego. Obecnie fanklub nie należy do najaktywniejszych w Buenos Aires, ale mimo to Danny jest szczęśliwy, że może porozmawiać z jego członkami. Niespecjalnie wie, czego się spodziewać, ale i tak jest mocno zaskoczony.
Hooligans getting you on the pitch in their club.
Chuligani witający mnie na płycie swojego stadionu?
How mad is that? It's mental. It's insane.
To jest kompletnie chore.
First of all, I want to ask you, how many of you are in your firm?
Jak liczny jest wasz klub kibica?
We are about two hundred fifty and three hundred, between that number.
Jest nas dwustu pięćdziesięciu, może trzystu.
We don't have biggest enemies.
Nie wymienię naszych największych wrogów, bo wszyscy nimi są.
Everyone, everyone are enemies. We don't have friends.
Nie mamy przyjaciół.
Como hablando entre nosotros, podemos, como hablando entre nosotros, no necesitamos de tanta violencia de, en cuanto a eventos.
Podobnie jak Babote z Independiente nie mówią wiele o przemocy, ale przynajmniej przyznają, że uczestniczą w starciach.
The fight here is never organized, so spontaneous.
Potyczki wybuchają spontanicznie. Trafiamy na siebie i walczymy. To jedyna reguła.
If we cross over each within, uh, between other, we fight.
O nic więcej tu nie chodzi.
It's the only rule. Okay? We don't organize anything.
Chociaż wywiad nie przynosi rewelacji, inne okoliczności towarzyszące spotkaniu są znacznie bardziej wymowne. Na przykład poczęstunek od klubu.
Okay, See that they, they trade here us very well, okay?
Dobrze nas tu traktują.
Never known a firm to have their own butler.
Nigdy nie widziałem, żeby fankluby miały swoich lokajów.
There he goes, look, the old butler, look, he's on his way.
Niczym stary dobry służący przynosi tacę i odchodzi.
Off he goes, look.
Po wypiciu kilku piw na murawie miejscowi zapraszają gościa do sali z trofeami. Nikt nikogo nie zatrzymuje, nie pyta, co tu właściwie robi. Od razu widać, że ci kibice mają tu niemałe wpływy.
Uh, they're obviously quite cosy with the president.
Najwyraźniej są w dobrej komitywie z prezesem, który tu przed chwilą zajrzał.
The president's just
Nie wiem, czy się z nami spotka.
I don't know if he's going to make an appearance or not. I don't know, I don't know how it works.
Nie znam tutejszych zasad. Pandilla to z pewnością coś więcej niż zwykły klub kibica. Mężczyźni oprowadzają Deniego po budynku, jak po własnym mieszkaniu. Są zaprzyjaźnieni z prezesem i nie tylko tolerowani, ale wręcz szanowani przez władzę. To możliwe tylko w Argentynie. Fanatyczni szaleńcy pod ochroną klubu.
Every club has a Barra Brava.
Każda drużyna ma swoich barras bravas. Bez nich klub nie istnieje.
There's no team without Barra Brava. You can have no goalie, you can have no defender, you can have no forward, but you have, you should have to have a Barra Brava.
Można nie mieć bramkarza, obrońców, napastników, ale trzeba mieć fanatyczny klub kibica. A co z Babote, przywódcą ultrasów Independiente? On także ma wysoko postawionych przyjaciół.
Now, Babote, the leader of the Independiente mob who took us to the game, was actually banned from going.
Okazuje się, że człowiek, który osobiście wprowadzał nas na trybuny, ma zakaz stadionowy, wydany przez samego gubernatora Buenos Aires.
Now, it's been alleged by no less than the governor of Buenos Aires president of the club let him get in early.
Tymczasem prezes Independiente pozwala mu wchodzić na teren klubu na długo przed meczem i organizować doping.
He's also accused Babote of selling six hundred illegal tickets to the game.
Na Babote ciąży zarzut nielegalnej sprzedaży sześciuset biletów.
You know?
Wszystko to wygląda bardzo, bardzo dziwnie.
It's all very, very strange.
The Barras Bravas is a job. When people choose to become a Barra Brava, uh, it's not just a job, it's a way of life.
Barras Bravas to zawód, a raczej celowo wybierana droga życiowa.
It's a way of life.
Zawodowi chuligani, jak to u licha możliwe? Wszystko dzięki strukturze argentyńskich klubów piłkarskich. Nie są to firmy, lecz raczej stowarzyszenia, więc kibice mogą zostać członkami zarządów i uczestniczyć w wyborze prezesa.
Los clubes de fútbol en Argentina son sociedades eh, sin fines de lucro, digamos, son, son clubes en el verdadero sentido de la palabra.
Kluby piłkarskie są stowarzyszeniami, które nie stawiają sobie za cel osiągania zysków.
Los socios votan el sistema de administración que ellos quieren.
Funkcjonują jak za dawnych czasów, jako grupy swobodnie wybierające własne władze.
Y la campaña para ganar esas elecciones es un espejo absoluto de una campaña política en la sociedad.
Kampanie wyborcze przypominają te znane ze świata polityki. Kto chce zostać prezesem, musi mieć poparcie na trybunach. A skoro trybunami rządzą Barras Bravas, Gdy masz za sobą gang, który na swoich robi wrażenie, a przeciwników przeraża, twoje szanse rosną.
If you've got your own rent-a-mob gang that can impress some, intimidate others, that's very, very important.
Fanatyczni kibice nie tylko zapewniają głosy, lecz także wykonują dla klubów brudną robotę.
Cree que a menudo están aliadas a distintos dirigentes dentro de los clubes.
Pozostają, przynajmniej we własnej opinii, na usługach określonych osób z władz klubowych.
Es muy común en Argentina que, que la barra brava aparezca para presionar o intimidar a un técnico, a jugadores.
W Argentynie częste są przypadki, kiedy Barras Bravas zastraszają ekspertów, zawodników lub sędziów.
Eh, ha habido casos de árbitros,
In Argentina, the clubs have created the gangs of hooligans.
To kluby stworzyły chuligańskie gangi. Wyhodowały potwory na własnej piersi.
So that's how I think Argentine football created a monster.
Od początku swojego istnienia grupy te były wspomagane także finansowo przez działaczy.
These gangs have historically been subsidized by the club.
They get money from players, from trainers, from president of the club.
Dostają pieniądze od zawodników, trenerów, prezesów klubów.
pero la distribución de entradas, eh, los viajes cuando el club juega de visitante, la venta de, de bebidas, todo tiene que ver con la manera en que han permeado la estructura de poder y de administración del club.
Rozprowadzanie biletów, zwłaszcza na mecze wyjazdowe. To wyłącznie ich gestia. Mają do czynienia ze wszystkim, co dotyczy klubu, co pozwala im wnikać głęboko we wszystkie jego struktury.
Siendo barra brava tenés acceso a abogados, tenés acceso a contactos con la policía, si caes preso, el club te, te pone la seguridad como para sacarte, te escolta la policía, o sea, es un trabajo violento protegido.
Będąc barra, masz dostęp do prawników, masz kontakty w policji. Jeśli cię aresztują, klub wpłaca kaucję. To brutalne i niebezpieczne zajęcie, ale nikt nie zostawi cię bez pomocy. Członkowie gangów nie tylko toczą między sobą bitwy, ale wykorzystywani są też do celów przestępczych. Do ustawiania meczów, korumpowania, zastraszania. Kto wie do czego jeszcze. Dlaczego więc nic się z tym nie robi? Ekipa Deniego próbowała porozmawiać.